Leśny duch, niedźwiedź andyjski. Premiera w czwartek trzydziestego września w Viasat Nature. Życie jest wielkim cudem natury. W całej swej wspaniałości. W różnorodności form. Od najmniejszych owadów do złożonych organizmów ssaków. Matki,
Oh, this is fantastic.
żywiciele, dzieci, wojownicy. Dzięki funkcjom, jakie pełnimy, wszyscy możemy żyć w samowystarczalnym świecie. To najbardziej niezwykłe widowisko.
What a fantastic sight.
Niepowtarzalne przeżycie.
I don't think I've ever seen such an enchanting little family.
Cuda natury zdarzają się co chwila. Viasat Nature.